O, siemanko. Witam wszystkich serdecznie. O, właśnie się wybieramy dzisiaj do mini zoo, do Mostków. Chyba Mostki, coś takiego. Trochę zjadłem obiad, żebym nie był głodny. I co? No co, jedziemy. Jeszcze przyjechaliśmy się zatankować na Shella. Tylko czekam, bo podjechałem pod tamten dystrybutor. Okazało się, że tam nie ma paliwa. Trzeba było wycofać i teraz stanąć tu. Niemcy wszystkie paliwo nam wykupują. Niedługo nie będziemy mieli na czym jeździć. Tankujemy do pełna i jedziemy dalej. Jeszcze nawet ze Słubic nie wyjechaliśmy. Jedziemy Kopernika teraz. Jedziemy, jedziemy tam do Damiana, do szwagra, bo on też z nami jedzie, ale swoim autem. Na trzy auta dzisiaj jedziemy. Cała, cała rodzina jedzie. To tu kurde jedzie jakiś maślak przed nami. Nie ten przed nami, pewnie ten przed nim, jakiś Niemiec pewnie, kurde, bo oni jeżdżą jak maślaki. Tam właśnie jedzie Damian z Passatem przed nami. My tutaj, a za nami jedzie Dawid, następny szwagier. I znów jedziemy dwunastką, znaczy nie dwunastką, kurwa, to dwójką chyba. W stronę tego, Warszawy. Ta sama trasa co wczoraj. Nic się nie zmieniło. Ale dzisiaj będziemy mieli bliżej niż do Świebodzina. Jesteśmy na miejscu, przyjechaliśmy. Tu sobie zaparkowałem. Damian tam, Dawid tam. Tu jest jakiś petrol station Port dwa tysiące.
Dobra, szwagier, nagrywaj. Przyjechała ekipa z zielonego jeepa. Gdzie, gdzie my mamy iść?
O, a ryby są?
Gdzie my mamy iść?
Czy nie ma?
Co? Gdzie my mamy iść? Co? Żywy?
Kurde, żywy, nie?
Żywy czy sztuczny? Co? Sztuczny? No ładnie.
Taś, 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 taś. Taś, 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 taś. Ja rozumiem, rozumiem, zobacz. <laughs> Jak się patrzy. O, a tu następny. Za jaja cię złapię.
Chodźcie na dół, chodź tam.
Hrypa, chodź!
Co?
Hejo!
No idę, idę. A tam do góry jak mam wejść?
Hrypa!
Tam tu mogę wejść? Zobaczyć? A tam zobacz, co tam jest u góry. King Kong. Tu.
Wow! To nie jest King Kong,
Goryl, a kurde, widzisz?
Czekaj, są tam jakieś King Kong. A. Trzy? O, owca.
Dobra, idziemy dalej, dawaj. Antek, King Kong, uważaj, żeby nie skoczył nam.
King Kong! King Kong!
Dobrze, dawaj, chodź.
To gony!
Zobaczcie, to były łabędzie, a ja do nich taś, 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 no nie? Ale ja to jestem dobry, <laughs> normalnie.
No! Łamane!
Antek, co tam jest? Co tam jest?
Co?
No ten ptak taki, jak on się nazywa?
Struś!
Struś?
No?
Zobacz, on jak sztuczny stoi, nawet, nawet nie drgie, nie? Patrz. Przestraszył się, albo nie poznał. Brata nie poznał. Nie?
Ciebie?
No a jak?
No ważne.
A tu mamy świnki.
Kawy? Nie, świnie.
Świnki. A co te świnki takie? Nie ruszają się, nie? Chyba nieprawdziwe, co Antek?
No chyba nie.
Chyba nie.
Ale one powinny...
Trzeba to przeczytać.
A, prawdziwe trzeba czytać, widzisz? Pan dobrze mówi. Bardzo prosimy nie wchodzić, nie płoszyć, nie dokarmiać świnek. Widzisz?
One prawdziwe?
Ktoś ich chyba dokarmił, dlatego się nie ruszają.
Pan! Pogłaskaj go! Pogłaskaj go! No?
O, tam jaki dino.
Wow. Jaki dino?
No tam dojdziemy do tego dinozaura.
Tam dojdziemy.
Wow, dinozaur!
Idziemy koniki pogłaskać. Zobacz, jakie ładne koniki.
To głaś.
Tam jest dinozaur!
No, jaki ładny konik.
Nagrywać cię?
Mm. O, zobacz, jaki fajny.
Oh my god!
Nie?
Nie po...
Ja też go głaskam.
Nie wzięliśmy jabłuszka dla niego. Konie lubią jabłuszka, nie?
Chodź tu.
A tu jakie konie, o. Zobacz.
Ale on śmierdzi.
A co on tam daleko poszli?
A to?
Nie.
Co to?
Tutaj konie biegają.
No tam też, tam też. A jakie ma kopyta, ty? <laughs>
Jakby ci kopa pociągnął, to o.
Nie jest w ciąży? Taki brzuch ma, nie? Tak, muchy jak ten.
Jak się telepie.
Bo muchy. O, on przyczaja, on nas widzi.
On obczajka.
No.
Ta.
Daj mi powiedzieć, jak byłeś na tym górze kamienia, to widziałeś na górze tego goryla?
A tam co mamy? Tą stronę będziemy potem oglądać. Idziemy prawą zobaczyć, później wrócimy.
Idziemy tam dalej, chodźcie.
Ja, ja sam nie widziałem. A tam owcy!
A tu też.
Nie, kozy synek.
Kozy.
Kozy.
O.
Ja taki
Jaka koza.
Koza.
Nie pa.
Ale kozy nie dotykamy.
Co to?
Czemu?
Nie wolno kozy.
Ja pokiwam konie.
A, śmierdzą, nie? Eee.
Nie no, one robią kupy.
<laughs>
Tam,
Co robią?
Nie, ja pokiwam na byki, pa.
tam robią kupy.
No byk.
Znaczy, a byki.
Można je pogłaskać?
Nie, nie.
Czemu?
No bo one mogą uderzyć. One mają Mają, mają ostre ro- o, rogi mają ostre.
Nie, co?
Ale z daleka.
O, co to jest, Piotrek?
Boisko.
Tutaj.
A, no to te.
Boisko, ci tylko piłka w głowie, nie? Boisko zobaczy, właśnie tam, o.
No te.
Wow!
To jest.
Antek nie podchodź, bo on ten.
Eee, te, byk.
On może rogiem uderzyć.
Byk, bo jak walnie rogiem, to...
Mały.
Ciocia, ciocia mówiła, że w rurę uderzył rogiem.
A co on tam ma?
Gdzie?
Patrz, pięć, cztery, co to? pięć, jeden, cztery, dwa. Widziałeś?
Oznaczony jest.
O,
Po co?
Nie wiem, żeby jak się zgubi.
Co ciocia powiedziała?
Że uderzył rogiem o tą rurę.
Prawda?
No. Nie dotknął to.
Tutaj jest, tutaj są trzy byki.
Nie podchodź, chodź.
o te to mają rogi, zobacz, nie?
O, patrz! Patrz!
Ten jakby się nadział.
Fu, jak cię przerzucił, od razu tam by cię rzucił.
Jezu, nie jadę, ja nie dotykam.
No co ty, nie ma nawet nie podchodź.
Patrz, dotykam roga.
A to
Ale on ma jakiś...
No a tutaj boisko.
Portugalia, nie.
On ma Portugalię.
Ale ładna trawka, zobaczcie.
Hiszpania!
On ma Portugalię.
Nie.
On ma Portugalię, ty masz Hiszpanię.
Hiszpania!
Tutaj mamy kuski. Jakby kuska nie skakała, to by nóżki nie złamała. A kuska skakała i nogę złamała. O, zobacz jakie króliczki ładne. He?
Dobra.
Nagraj mnie!
Co?
Nie, Antek.
Róg jest, musisz...
Antek teraz.
Ja też, okej?
Cię też?
Na tą skrzynkę?
Dawaj.
No.
Brawo!
Dośrodkowanie!
Piotrek, sędzia was woła.
Okej, nara.
Ż- czerwona kartka, schodzicie z boiska. Tak. Strzelaj tego gola.
Piotrek, chodź, brata twojego spotkałem.
Jest gol.
Tutaj mamy króliki.
Króliczki, jakie ładne, nie?
No.
A czemu tylko dwa?
Nie, może tam w środku jeszcze siedzi, tylko że tam jest ciemno.
Tak?
No, jeden czarny królik.
O, tu króliki! Daj mu się, he?
Chyba sobie trawę jedzą.
O, osioł.
Tutaj mamy te.
Osioł.
Te osioł.
Cześć, ośle, a gdzie Shrek?
No właśnie, gdzie jest Shrek?
Gdzie Shrek?
Osiek.
Nie? Gdzie Shrek?
Nagrywa.
No, jaki ładny osioł.
Shrek. Shrek. O, uszylił się, je trawę.
<laughs>
Pokazuje, jak trawę je.
Gdzie jest Shrek?
Ej, mama, zobacz! Jest kozioł, a nie ma Shreka!
Uda... Udaje, że nie wie, o co chodzi, nie?
Shreka nie ma!
I, idą następne osły.
Gdzie jest Shrek mały? Co? Powiedz mi.
Patrz, ile ich wyszło.
No pluję cię zaraz. <laughs>
Pluje się.
Ja się napluję, hop, tu.
Antek nie, nie wolno.
Tata mnie.
Tam więc na boisku. Na boisku.
Aż uszy podniósł.
Wujek, możesz jeszcze raz nas nagrywać, jak gram w piłkę?
O, dobra. <laughs> No już nagrałem, nagrałem. Nie mam tyle kliszy, bo pęknie.
Proszę jeszcze raz.
Tutaj, tu.
Tu osioł, tam osioł, ja też osioł. <laughs> Żartuję. Tu jest lama, ale gdzie ta lama jest?
Kacper, <laughs> poszukiwany.
Pewnie leży tam w środku.
Poszukiwana lama Kacper.
Jest i lama. Jest i lama.
Ty, co jest? Koza się odezwała.
Pewnie gorąco jej.
Lama Kacper. Lama Kacper się odezwała.
Kto tu beka?
Tamten ban.
Jeden lat.
Tutaj mamy drugie byki. One też są podpisane, ale nie wiem, o co chodzi.
O Boże, paki rogi.
Tamten taki malutki się opala.
No, on chyba dopiero co urodzony. On chyba się przed chwilą urodził. Ja widziałam na YouTubie coś takiego, że był byk i oni dawali im jedzenie i ten, i ten byk auto.
Mhm. Że jak? Jeszcze raz, bo ja nie zrozumiałem.
Że na shorcie na YouTubie widziałem ten, jak karmili takie byki, ale większe.
No. No. Mhm.
I oni tak, i, i ten byk tam jadł i tak im naślinił tam do auta.
To? To teraz uważaj, bo on ci za dupę naślini.
Jeszcze. Ej, nie weź, wujek.
No.
Ej, no!
Ja ci zaraz naślinię.
Tutaj właśnie patrzę, co tu jest. Widzę tam zebrę w środku siedzi, nie wyjdzie. Drzwiczki są otwarte i widać biało-czarne paski. Stoi tam zeberka. Idziemy dalej patrzeć, co tam jest. O, a tam jest basen. Tam jest basen, a tutaj jest ten, jak on się ten dino jakiś, nie?
Atakuję go. Da się na niego wejść? Nie da się. Tutaj patrz! Ej, wujek!
Zaraz muszę tutaj zobaczyć, co on tu je. Czy zjadł? Połknął już pewnie.
Pokaż. A tutaj jest dziu... <laughs> Tutaj nic nie zjadł.
Nic?
A wujek, patrz, tutaj można wejść, patrz.
Co?
Chodzisz tak, tutaj, tu i na ogon i tak idziesz do góry. Tam jest T-Rex, zobacz.
No, ogon też ma ładnie pokręcony. Co?
Tam T-Rex jest.
O, tam jeszcze większy.
O, patrz, jeszcze jeden. Dwa byki z rogami. Tutaj jest taki rozwalony. Coś tam w środku?
O, i jaki, jaki ładny króliczek.
Łoja, jaka dziura.
Jeszcze króliczki są.
Kolejny królik, tylko że osobno.
A, o, ucieka, ucieka, boi się.
Ale, ale ładny, fajnie on tak chodzi. Je trawę. A te byki mają dziurę.
Można nogi pomoczyć. Nie, Piotrek?
Patrz, to można rękę, to można rękę wejść.
Skakuj. Dawaj, skakuj. Mama nie widzi.
Nie, nie ma go.
Włazisz? Dawaj, skakuj do kolan, no.
No nie, no chyba wujek.
Nie bój się. <laughs> Nie?
Patrz. Tutaj mamy T-Rexa. Wodą go chlapie z ręki. Chodź tam dalej do mnie. Tutaj mamy króliki, które jedzą karmę.
Też jakieś małe króliczki są.
Nie wiem co za karma M. Dekoracyjny? Co? Nie wiem. Oj, trzy króliki. Tutaj.
Tu też są króliki.
Tu też.
Wszędzie króliki.
Tutaj, tutaj mogą wejść po ścianie, a czyli po drewnie tutaj.
Ta?
Po tym, po tym takim.
Nie no, struś jest najlepszy. Podoba mi się. Idzie następny, tam idzie następny. Idzie ciekawski. Ten to ciekawski, o. Idzie tu zobaczyć, głupa, głupa tnie. Zaraz mi okulary, okulary z czoła zabierze. A, jaki ptaszek. <laughs> Głodny. Dobra, idziemy dalej.
No tam mamie się na pewno też będzie podobał.
Pa, pa, różowy jest.
Mhm.
Mamy się albo. O, to jest znowu ten kolejny.
Dyrektor Departamentu Analiz w Ministerstwie Przemysłu podkreśla, że rząd zastał taką sytuację po swoich poprzednikach. O problemach w branży dyskutowano dzisiaj podczas Europejskiego
What are you doing?
Oh, good. You? How are you?
It's good. Not too bad.
Hej!
Co tutaj jest?
Rzucamy, chodź. Czego się boi?
Zobaczcie, cena karmy dwa złote. Wrzucamy monetę, zabieramy karmę. Jantek nakarmi zwierzątka, nie Antek?
Co ty się boi?
Ale psu.
No Misio!
Zobacz.
Ja się nie boję, taki mały chłopak się nie boi.
The little one doesn't even know how to eat it. Oh, that's the little one. I'm giving the wrong one. There you go. Something. Here, see. Feeding the gang.
Przyszedł ciekawski. Nie, synu. A tu chicken, kury. O, rybki pływają. Małe, niektóre są pra, prawie ich, prawie je nie widać. Tamtą dużą tylko widać, co tam sobie pływa. Gdzie ona? O, tam jest właśnie.
Chcesz, chcesz hrypa walnąć żubra? Chcesz walnąć żubra? To walnij żubra. <laughs>
Rano kawka, wieczorem żubr.
Zapytaj się, czy chce żubra.
Nie możesz odpuszczać.
Strażak, zjeżdżaj. Musisz nog nogę tak owinąć w koło
Tatoś!
Ty, za duży.
rurki. Tak o, patrz, trzymasz tak, musisz nogę tu.
No tata!
Tu sobie te rąki przytarł.
Tak, zaraz pójdzie rurka.
Bo jak se ręce przy...
No dawaj, bo klisza pęka.
Co?
Jedź!
Złap się i zeskocz, no.
A no. Matko, to już nie da się.
No. No i poszło, nogę rękawem, dupą, dupę,
Podobno tutaj żony siostra mówi, że kiedyś to było więcej zwierząt i małpy były i coś tam jeszcze, nie?
Chyba no.
No, że się trochę zmieniło. Mało zwierząt jest i w ogóle. Kiedyś było lepiej.
Emila, chodź tu do mnie.
No co, co mogłem, to nagrałem i chyba będziemy jechać dalej, nie? Nie ma tu więcej nic do nagrywania, no. Także... Także co, jedziemy chyba do chaty, no nie wiem jeszcze, jeszcze zobaczymy. No i na koniec wylądowaliśmy w pizzerii. Coś zjeść jeszcze, o. Już nic nie ma. Ba- bandy same zostały. Całą pizzę opierdzieliłem. Uff. Tam szwagierka też je, szwagier też je, dzieci jeszcze jedzą. No, żona też tutaj, o, już zjadła, synu, córka, ale oni nie chcą być nagrywani, no. Jak nie pozwala, nie wyrażają zgody, no to ich nie nagrywam, no bo później wrócę do domu i nie wyjdę, no i będzie bum, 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 nie? No. O, już mi żona grozi. Tak, tak mi pokazała. Dobra, pozdrawiam wszystkich i do następnego.